Witam kochani. Dzisiaj na prośbę kilku kolegów pokażę, jak ja robię tego swojego federka. No, jak widzieliście na poprzednich filmach, jest to metoda dość skuteczna. Powiem szczerze, że łowiłem na to, jak łowiłem głównie kiedyś federem jeszcze przed wielu laty. Także ja stosowałem tylko tą technikę, jeszcze nawet jak sprężyny nie były znane, to tylko ciężarek się zakładało i łowiło. No ale dobra, po kolei. To mam żyłeczkę, sprężynka, o, żyłeczka. I co my robimy, kochani? Po prostu. Najprostsze, co można zrobić, przeciągnąć. Kurczę, mój wzrok już troszeczkę jest nie taki. O, mamy. Na końcu robimy sobie pętelkę. Teraz biorę śrucinę, żeby taką większą, żebym ją widział. O, no, to jest jakiś odpadek. Dobra. Powiem wam szczerze, światło mam kijowate i nawet w okularach słabo już widzę to. No i dobra, mam założoną śrucinę. Lekko ją, o kurczę, ściśniemy. Kombinerki, chlast i dobra. Obsuwam ją jeszcze troszeczkę, najlepiej przy samym węźle, jest przy węźle, więc ściśniemy ją jeszcze raz trochę mocniej. Teraz, o, fajnie. I po prostu i sprężyna jest gotowa. Tutaj na końcu nie lubię jakichś tam wiszących tych żyłek plecionek, także obcinam i mamy gotowe. Następnie odmierzam sobie tak na oko 25, 30, około 30 cm. Robimy pętelkę, trach. O, pętelka jest gotowa i już w tej chwili to wygląda, że tak powiem, o, tu mamy pętelkę wyżej. Następnie bierzemy sobie, tu mam jakiś przygotowany przypon, Mniej więcej długość przyponu. No, długość jest praktycznie dowolna, kochani. No jak tam kto uważa, bo tam na rzekę warto dać troszeczkę dłuższy, bo woda nam rozplącze ten przypon i on sobie tam będzie troszeczkę ten robak, czy co my tam założymy, będzie nad dnem potrafi tak sobie leciutko falować i wabić rybę. Bardzo fajna sprawa i naprawdę bardzo skuteczna. Dobra, teraz zrobimy sobie przypon. No, tam nie będę się bawił specjalnie, tutaj abracadabra jakieś. To jest przypon tylko do zawiązania, więc go sobie tylko przywiążę. Tam sorry, ale mam światło kiepskie, a mój wzrok troszeczkę już zawodzi. To co robiłem kiedyś w sekundę, to teraz troszeczkę mi to dłużej schodzi. Dobra. Niepotrzebny kawałek żyłki obetniemy. Pyk. O. Mamy przypon gotowy. Przyczepiamy sobie przypon do pętelki, którą zrobiliśmy wcześniej. Tak to robię. Zakładam sobie za pętelkę. O kurczę. No. Zakładam sobie go na pętelkę. Haczyk przez pętelkę. I praktycznie mamy gotowy zestaw, kochani. No, co? Haczyk chwytliwy, łapie za wszystko. Proszę, kochani. Na filmach na tej kamerze to widać, ale tutaj jest ten, tu mamy haczyk, on nawet jest troszeczkę dłuższy, jak widać. I jak zakładam tutaj, zakładam zanętę, przyklejam tylko zawsze w taki sposób, że haczykiem haczyk jest, żeby przypon był tak jakby przedłużeniem dalszym, o, w tą stronę. Wtedy się robi taki ten, no, taki balonik się robi. Jak rzucamy, uderza o wodę, w tym momencie haczyk się uwalnia sobie albo na spokojnych wodach na jeziorach, dlatego ja to stosuję, no taką kulkę zanęty wkładam, przyklejam, jak widzieliście na filmach, rzucam i nie ma żadnego problemu. Cały montaż to są naprawdę minuta 8 o, bo tak, minuta 8, czyli tu mam i tak samo, taka sama zasada jak na boczny trok. Po prostu tutaj się zakłada ciężarek, a tutaj tak jak mamy przypon, tylko odpowiedni przypon, odpowiedni haki i wszystko. Co można robić na rzekach? Tak jak ja zrobiłem to w ten sposób, można zakładać tutaj zamiast śruciny przywiązać agrafkę I koszyki zanętowe, które często są właśnie z dociążeniem, jak potrzebne jest na rzekę jakieś odpowiednie dociążenie, no to wtedy normalnie o agrafkę i cała filozofia. I naprawdę nie ma tutaj specjalnie nic wielkiego do tłumaczenia, bo na rzekach ten zestaw jest naprawdę superancki, no chyba że ktoś chce przymurować przynętę do dna. Ale ten sposób jest naprawdę bardzo dobry. Na rzekach jak woda płynie, to ten robak nad dnem, on faluje, wabi rybę i naprawdę to jest skuteczne. No ja łowiłem na to przez wiele lat. W najmłodszych latach, kiedy jeszcze nie było, no jeszcze nie słyszałem nawet pojęcia boczny trok. Myśmy w taki sposób łowili na Wiśle i węgorze, i leszcze piękne łowiliśmy z kolegami, także to jest sposób naprawdę no, <laughs> bardzo dobry i skuteczny. Nawet widzicie, tam luty, marzec sobie idę, swobodnie sobie rzucam wędusie, brania widać, ładnie bierze i nie ma żadnego problemu. Nie plącze się zestaw ani nic. Także tak mniej więcej to wszystko wygląda. No, tak, no co tu więcej montować, to naprawdę nic więcej nie ma, bo ja wiem, tak jak koledzy robią tam rurki antysplątaniowe i tak dalej, różnego rodzaju ustrojstwa. No, jeżeli ktoś uważa, że to jest potrzebne, ja nie widzę w tym nic złego, bo lubię, jak ktoś kombinuje, sam też czasami lubię pokombinować, ale to jest najprostsze rozwiązanie i bardzo skuteczne. I bardzo skuteczne, naprawdę, ja sobie nie wyobrażam teraz inaczej łowić, po prostu tak jak się, może dlatego, że się nauczyłem już tak, ale tak cały czas łowiłem i w tej chwili nawet spędzam czas w oczekiwaniu na sezon, na maj. Z federkiem sobie pójdę, rzucam swobodnie, brania są, coś się dzieje, czas leci, fajnie jest. <clears throat> Dobra kochani, to byłoby dzisiaj na tyle tylko, bo specjalnie to na prośbę niektórych kolegów po prostu zrobiłem ten filmik dla Was, a w sobotę albo w niedzielę na pewno będzie filmik już o szczupakach. Nie wiem, czy nad wodą uda mi się wyskoczyć z tego względu, że no pogoda jest fatalna, no pogoda jak pogoda, ale no wichury no są, no potworne są wichury, no ale dobra, zobaczymy. Jakby się to udało, to może wyskoczę na jakąś godzinkę, gdzieś jakieś zaciszne miejsce poszukam. A no tak jakby to wyglądało, no także na razie dzięki koledzy za to, że ci, którzy to mnie oglądają, te moje wypociny i tak dalej. Pozdrawiam wszystkich tych, co nad wodę, to jak zwykle połamania i niech moc będzie z wami. Na razie na koniec tygodnia następny filmik, teraz już z zakresu spinningu. Nara, pozdrawiam, hea.